Eee, turniej rozegramy systemem pucharowym.
They were little. Um,
Atmosfera jest świetna. Na początku było trochę nerwów i stresu, co jest normalne przy takiej stawce, ale już po pierwszym meczu widziałem, jak wszyscy złapali trochę luzu i zaczęli czerpać z tego jeszcze większą przyjemność.
I wish my partner to be good as me. <laughs>
Mam nadzieję, że osoba, która wygra ten turniej i stanie się moim partnerem, będzie co najmniej tak dobra jak ja. W wolnym czasie często gram w FIFA z przyjaciółmi, więc wierzę w to, że w Warszawie będę godnie reprezentował Lechię. Po tym, co tutaj widziałem, jestem naprawdę dobrej myśli, jeśli chodzi o turniej w Warszawie.
I could say that we will play.
Oczywiście celujemy w finał.
Powodzenia w Warszawie.